Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w filmie, w którym chciałbym wam opowiedzieć o błędach nowych graczy w czasie napadu na kasyno. W zasadzie od tych błędów chciałbym zacząć, powiedzmy, że chronologicznie, czyli po kolei. Po samej już cutscence, kiedy dowiadujesz się tam od Lestera, że będzie właśnie napad na kasyno, gdzie właśnie mamy pomóc Georginie z pewnym problemem, musisz kupić sobie salon gier. Salon gier oczywiście kupujemy sobie w kategorii tej pieniądze i usługi. Force Cruises, wchodzimy na stronę i wybieramy zakładkę salony gier. Pierwszy już błąd nowego gracza jest to, że wybierając salon gier kieruje się ceną, a nie kieruje się stricte lokalizacją tego biznesu. Ponieważ no wiele tutaj chyba pewno was nie zdziwi, no że napad na kasyno odbywa się tutaj, w tym miejscu, bo tutaj jest kasyno. Na tym razie idzie, kiedy wybierzesz sobie salon w Paleto, trochę ta trasa będzie wyglądała tragicznie. Albo w Gripsy też trasa będzie wyglądała tragicznie. Jedyne salony, które są warte rozważenia, tak naprawdę znajdują się tutaj tylko i wyłącznie w mieście, tylko ta czwórka tak naprawdę ma znaczenie. Jeżeli chodzi ogólnie o misję, albo opłaca się kupić ten, który jest w Vinewood, który jest najdroższy, albo kupić ten, który jest w La Mesa, który jest najtańszym salonem do zakupu w mieście. I on nie wydaje się być tragicznym po prostu salonem, ponieważ tu jest salon gier, a tu jest ten salon. No tutaj mamy cały czas prostą drogę, więc czasowo mniej więcej wygląda to tak samo. W porównaniu z tymi tutaj dwoma, one są bardzo daleko oddalone, więc akurat nie do końca warto jest sobie tam akurat posiadać swój salon gier, więc albo jednej strony, albo z drugiej strony jest sens sobie kupić. Też jeżeli chodzi o sam sobie salon gier, niektórzy się tutaj skupiają na przykład na takich rzeczach właśnie jak mural, podłoga, neony. Tak naprawdę największy sens ma do zakupu tylko i wyłącznie garaż w takim miejscu, ponieważ daje to nam dziesięć slotów dodatkowych na pojazdy. To jest, powiedziałbym, że pierwszy błąd i w sumie też dodatkowo pewno, jak opowiadam, też widzicie jakieś fragmenty, że rzeczywiście randomy kupowali sobie salon gier w Paleto. Niejednokrotnie się to zdarzało. Rzadki to był jakiś, nie, może nie rzadki, no nieczęsty jakiś widok, ale było to możliwe, że jakiś random miał salon swój Paleto. Kolejna sprawa, która tyczy się też salonu, znajduje się już w jego środku. Mianowicie, jeżeli wejdziemy sobie tutaj do naszego biura, siądziemy sobie przed laptopem, mamy coś takiego to jak automaty do gier. To raczej ja bym powiedział, że może nie jest stricte błąd tak początkujących, no bo to nie jest trochę przez grę wytłumaczone. Jednakże same w sobie automaty z gier, kiedy je umieścimy tutaj w salonie gier, generują nam dochód pasywny, który tam wynosi pięć tysięcy sto czterdzieści osiem minut. Jak dobrze to pamiętam, to było po pięć tysięcy. I sam sobie safe e, potrafi sto tysięcy, bo to zwiększali. Teraz już jest sto tysięcy, kiedyś było pięćdziesiąt tysięcy. To jest taka rzecz, którą warto jest sobie wiedzieć. Nie zrobi się na tym kokosów, no ale warto jest wiedzieć, że można dodatkowo jakiś tam hajs zebrać. W czasie się dozbiera na coś dużego. Też dodatkowo, kiedy siedzimy sobie w tym laptopie, też mamy jeszcze ulepszenia dwa dodatkowe, które warto jest sobie posiadać. Akurat jedno z nich głównie, czyli po prostu główny terminal. Co powoduje ten główny terminal? Mianowicie zobaczcie, jak sobie tutaj siadam przed tym głównym terminalem, też to nie jest akurat jedyne miejsce, gdzie możemy to mieć, ale ogólnie rzecz biorąc Główny terminal daje nam dostęp do tego, że ja widzę, co dzieje się w prawie każdym biznesie pasywnym, który istnieje sobie w grze. Mamy klub nocny, który jest bardzo ważny, mamy bunkier, mamy wszystkie wytwórnie, mamy pojazdy eksportowe, mamy paczki oraz mamy ładunki lotnicze, czyli hangar. Brakuje tutaj tylko i wyłącznie wytwórni kwasu akurat. Tak to mamy dosłownie wszystko. I to w sumie jest tyle, nie? No, brakuje jeszcze oczywiście dostępu do sejfów, żeby wiedzieć, jak tam się jest gotówka, ale tak, ale akurat dostępem do sejfów to G T A Plus, z tego co pamiętam, tutaj ma. Nie wiem, czy to akurat jest w menu interakcji, czy jak jest do tego dostęp, ale wiem, że jakaś była taka funkcja w G T A Plusie, że był dostęp do sejfów i dało się odbierać tak o cały hajs pasywny z sejfu. To jest też jednego rodzaju błąd, że właśnie nowi gracze tego nie kupują sobie panelu i nie mają dostępu do każdego swojego biznesu. Fakt, on jest drogi i jest inny sposób, żeby mieć dostęp do tego samego panelu, ale taniej, a no ale skupiamy się stricte o salonie gier w tym momencie, więc alternatywna do tego, no to będzie przy innym konkretnie biznesie to opowiedziane. Kolejna sprawa, która tyczy się też samego sobie biznesu, jest w zasadzie tutaj. Wracamy do tabelki, do naszej tutaj no, tabelki, tablicy z napadami. A konkretnie, jeżeli robimy swój napad, rejestrujemy się jako SecuroServ. Pierwszy mamy tutaj coś takiego, co się nazywa wykonaj zwiad kasyna. Jeżeli chodzi o wykonanie zwiadu kasyna, tutaj też w zasadzie jest jeden taki mój stary jakiś klip, który mam nagrany. Myślę, że mam go na dysku. Randomy nie wykonują pełnego zwiadu na kasyno. I co to powoduje, że nie zrobisz pełnego zwiadu na kasyno? Gdyż podstawowe, co musisz zrobić, to jest odnalezienie głównego wejścia oraz lobby pracowniczego. Liczy się to dosłownie każdego podejścia, które później będziesz robił. Przez to, że nie zrobiłeś całego sobie zwiadu, nie odkryłeś sobie wszystkich możliwych tam wejść, wyjść i tak dalej, niektóre podejścia są dla ciebie bardzo trudne do wykonania, a niektóre są praktycznie rzecz biorąc, no może nie, że niemożliwe, ale są sobie zwyczajnie utrudniasz robotę, kiedy możesz to zrobić po prostu łatwiej. Teraz przejdźmy sobie do przykładów. Jeżeli chodzi o podejście po kolei, tutaj niechaj będzie, tak jak tutaj pokazuję, czyli podejście ciche. Podejście ciche, akurat jeżeli chodzi o wejścia, wyjście w kasynie, to przy samym lobby pracowniczym wystarczy mieć akurat te lobby pracownicze, czyli to, co daje nam gra. Akurat na cicho wiele się nie zmienia, jeżeli nie zrobisz zwiadu. Jednakże jeżeli chodzi o podejście sprytne, tutaj już jest o wiele więcej. Chociaż w cichym w zasadzie jest jedna rzecz, którą też warto, warto powiedzieć, że możesz użyć helikoptera, kiedy odkryjesz sobie wejścia z dachu. Nie jest to jakoś zwykle przydatne, ale istnieje taka możliwość, że tak da radę zrobić. Jeżeli chodzi o podejście sprytne, no tutaj sytuacja jest już zgoła inna, ponieważ na podejściu sprytnym masz cztery możliwe drogi. Jeżeli nie odkryjesz nic więcej, czyli będziesz miał tylko wyjście główne oraz lobby pracownicze, masz tylko i wyłącznie jedną rzecz do wykonania, czyli tak zwaną, tak zwane bookstarcy. I koniec, nie masz innej drogi na właśnie na podejściu sprytnym. Ale są jeszcze cztery kolejne. Masz podejście na konserwatorów, masz podejście na grupę Zex, masz podejście też na rapera. Łącznie mamy cztery, ale jakby właśnie pozbawiasz się możliwości zrobienia sobie innych, innych podejść napadu. Jeżeli chodzi o podejście sprytne, najbardziej i najlepszym i najszybszym podejściem jest po prostu grupa Zex. Tam wchodzisz dosłownie do skarbca i dopiero uciek- Uciekając walisz dosłownie tylko i wyłącznie dwa boty. I tyle, i aż tyle to robisz. Jeżeli chodzi o podejście na rapera, zdobywasz sobie zniżkę. Specjalnie właśnie na jeden z samochodów, który istnieje. Chyba to był właśnie Furia się nazywał ten pojazd, ale tutaj pewności akurat nie mam. No jeżeli chodzi o konserwatorów, no to sobie istnieją. Akurat konserwatorzy nie dają nic więcej. Ale jednakże robiąc minimalny zwiat, nie masz dostępu do tamtych podejść, które ułatwiają napad na kasyno bardzo. Jeżeli chodzi o podejście agresywnym, nie robiąc sobie pełnego zwiadu, masz jedyną jaką możliwość to w sumie wejście przez lobby pracownicze oraz główne drzwi. W podejściu na kasynie, kiedy odkryjesz sobie możliwość wejścia przez kanały, wtedy wchodzisz praktycznie dosłownie do skarbca. Jeżeli zależy ci na elicie, no to nawet, oczywiście najbardziej się opłaca wchodzić głównymi drzwiami, jednakże no można też przyspieszyć ten napad i nie wchodzić przez główne drzwi, a po prostu przez kanały. Wchodzisz przez kanały, jesteś praktycznie przy skarbcu. Dosłownie. To jest rzecz, która jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o napady na kasyno. Kolejna zakładka, że tak powiedzmy, w tej tablicy tyczy się jako zawartość skarbu. Jak tutaj u mnie zobaczycie, no posiadam swój cel jako diamenty. Kiedyś tam, nie, nawet nie pamiętam kiedy, były diamenty rzeczywiście. Ja je do teraz trzymam, jeszcze się ich nie pozbyłem, będę musiał kiedyś odpalić napad i się pozbyć tych diamentów. Zawartości skarbca to jest akurat rzecz, która też tyczy się początkujących. W pierwszych napadach to nie jest możliwe do zrobienia, jednakże warto jest wiedzieć, że możesz sobie po prostu resetować łup w napadzie na kasyno. Nie potrzebujesz robić tej kasy, możesz robić na przykład sobie obrazy, złoto, zwyczajnie resetując napad. Ale jednakże to musisz pierw przejść każde możliwe podejście, dopiero wtedy będziesz miał możliwość resetowania sobie napadu, więc przynajmniej te powiedzmy trzy razy trzeba sobie skończyć ten napad, żeby rzeczywiście móc dopiero resetować sobie łup w napadzie na kasyno. A to jest bardzo opłacalne, ponieważ nie, może tam na tablicy pisze, że między kasą a obrazami to jest zaledwie trzysta tysięcy, jednakże żeby zebrać kasę, mniej więcej na wózek schodzi ci tak plus minus trzydzieści sekund, jednakże kiedy zbierasz obraz, to chyba to tam było szesnaście, osiemnaście, jakoś mniej więcej gdzieś tak. Zwyczajnie możesz wtedy wziąć nawet gorszego hakera i zebrać wszystko, kiedy na kasie zebranie wszystkiego będzie niemożliwe, bo trwa to zwyczajnie za długo. No i jeżeli chodzi też o kolejne podejście, no to z tych oczywiście trzech podejść najbardziej opłacalne, jeżeli chodzi pod względem kasy, to jest tylko podejście ciche oraz sprytne. Na podejściu agresywnym, jeżeli wchodzisz, wchodzisz do kasyna z alarmem, na tym razie idzie, masz mniej czasu w skarbcu, dodatkowo boty do ciebie walą, a jak do ciebie boty walą, no to stracisz trochę hajsu z torby. Niestety tak to wygląda, że kiedy boty do ciebie walą, to tracisz sobie hajs, dlatego podejście agresywne no nie należy do tych yy, najbardziej opłacanych pod względem kasy, ale jest bardzo łatwe, jeżeli oczywiście dobrze się do niego przygotujesz. I tutaj jeżeli chodzi o przygotowania, właśnie też chciałbym właśnie cały czas zostać mimo wszystko na tej całej tablicy, ponieważ są też takie te rzeczy jak dodatki. Są takie rzeczy mało potrzebne jak makieta, czy choćby wrota do skarbca, które wiele osób nie ma odblokowanych, ponieważ żeby w ogóle odblokować sobie wrota do skarbca, ty potrzebujesz kupić sobie pierw penthouse w kasynie, ale i tak to nie jest potrzebne, więc temu się nie będę skupiał. Najważniejsze co jest dla ciebie, czyli te zabezpieczenie drzwi. Zabezpieczenie drzwi jest o tyle ważne, że to jest dostęp, mianowicie tutaj jak sobie zobaczycie, respi się po prostu nam wtedy taki panel, tylko że akurat nie będę miał do niego dostępu, ponieważ nie mam urządzenia hakerskiego pobranego, ale respi się w tym miejscu panel wtedy i możemy sobie ćwiczyć hakowanie w napadzie na kasyno i też na Cayo Perico przy okazji. To też jest interesujące, że można tam ćwiczyć, ale ćwiczymy sobie właśnie hakowanie w napadzie na kasyno, jeżeli chodzi o odciski palców, ponieważ kuleczki to jest rzecz, którą da się akurat pominąć. Ważne jest to, że właśnie wiele randomów nie ogarnia hakowania odcisków palców. To jest rzecz, która jest trudna dla nich, ale bardzo łatwo jest się ją nauczyć. Są to tylko i wyłącznie cztery odciski, które y, są wręcz na pamięć. Masz cztery prawidłowe obrazki, zawsze wygląda to tak samo, one się ze sobą nie mieszają. Cztery poprawne z ośmiu musisz wybrać. Jeżeli już dużo razy robiłeś tą minigierkę, będziesz ogarniał hakować takie odciski palców. Kiedy robisz na poziomie normalnym, czyli cały czas zostając na tej tablicy. Tablicy to jest napad, który, to jak tutaj widzicie, mam na podejściu cichym taką czaszkę. To znaczy, że to jest poziom trudny. Kiedy nie ma poziomu trudnego, po prostu będzie bez czaszki, tak jak tutaj jest na podejściu agresywnym. Nie ma żadnej czaszki, żadnego niczego. Wtedy mamy tylko jeden odcisk, jednakże na czaszce są dwa odciski do zhakowania, dwa z czterech losowych, które mogą być. I to tyle w sumie, jeżeli chodzi o tą pierwszą tablicę, więc możemy przejść sobie na następną tablicę. Na następnej tablicy, jeżeli chodzi też o układ, tutaj zawsze zależy od tego, jaki masz swój cel. I jeżeli chodzi o to, czy to są obrazy, czy to są diamenty, czy to jest złoto i tak dalej. Sam sobie w zasadzie też, jeżeli chodzi o łupy, właśnie na diamenty, bo niektórzy mogą myśleć, skąd ja mam diamenty. Właśnie diamenty są tylko i wyłącznie podczas eventu, to nie jest łup, który idzie sobie tak o zdobyć. Jeżeli nie zrobiłem napadu, kiedy były diamenty, no to te diamenty mi zostaną. Jednakże musi być jakiś event w, ko w konkretnym tygodniu. W czwartek zostanie zawsze ogłoszony, że jest event i wtedy pojawią się diamenty. One się często pojawiają tak kilka razy do roku, z naciskiem na około pięć razy. Najczęściej, myślę, że więcej niż pięć razy w roku się te diamenty nie pojawiają w jakimś tygodniu. Dlatego to nie jest rzecz, która dzieje się często, to jest raczej coś, co można się spodziewać, że wkrótce się może pojawić, jednakże się nie, tego nie należy spodziewać, że to będzie. I oczywiście na sam napad wybieramy sobie ekipę. Mamy na przykład do wyboru, tak jak tutaj jest, choćby strzelec. Strzelca zawsze wybieramy sobie pięcioprocentowego. Dlaczego wybieramy zawsze pięcioprocentowego strzelca? Ponieważ nie potrzebujesz lepszej broni w napadzie na kasyno niż pięć procent. To jest dla ciebie niepotrzebna sprawa. Kolejna, kolejna rzecz, która się tyczy, jest kierowca. Kierowcę wybieramy też zawsze pięcioprocentowego, gdyż samochodów do ucieczki też nie potrzebujemy, bo nie musimy nimi uciekać do kupca. Możemy uciec sobie nawet losowym samochodem z ulicy albo helikopterem, ale co do helikoptera to przejdziemy sobie potem. No i jeżeli chodzi o hakera. Haker zawsze zależy od tego, jakie ty masz sam w sobie umiejętności hakowania oraz jakie może mieć umiejętności twój kompan potencjalny. I jeżeli, jaki też oczywiście masz łup. Tak jak mówiłem, na obrazach na przykład możesz przeoszczędzić na hakerze i nawet pięcioprocentowego sobie zatrudnić niż dziesięcioprocentowego, gdyż na spokojnie się wyrobisz. To jest właśnie bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o wybór tego, bo na diamentach na przykład każda sekunda ma znaczenie. Dlatego haker dziesięcioprocentowy jest najlepszym możliwym wyborem. Jednakże nie masz do hakera dziesięcioprocentowego tak od razu dostępu, tylko musisz sobie wykonać taką rzecz, tak jak tutaj teraz zobaczycie w menu interakcji. Mianowicie jest taka, taka, taka kategoria jak wszystkie kolekcje i to się nazywa jako przedmioty kolekcjonerskie i to, co konkretnie musisz zebrać, to się nazywa zagłuszacze sygnału. pięćdziesiąt zagłuszaczy sygnału musisz sobie zrobić, wtedy będziesz miał dostęp do tego oto hakera. Jednakże to też nie jest wszystko, jeżeli chodzi o znajdźki, gdyż na podejściu sprytnym takie Taka znajdźka jak karty do gry też ci się przydadzą, gdyż wtedy otrzymujesz sobie strój, jeżeli chodzi właśnie o ten napad. Będziesz miał strój do ucieczki, yy, nie będziesz musiał robić jednego przygotowania. To jest też bardzo ważne. Ale przechodząc sobie do przygotowań, jak ktoś zauważył, na tej tablicy są niektóre napady, które przygotowania które są oznaczone gwiazdką. Te, które są gwiazdką oznaczone, znaczy, że musisz zrobić napad. To jest minimum, które tyczy się te, tego napadu, te, żeby zrobić, odpalić ten napad. Akurat na przykład tutaj są choćby drony. No, nie oszukujmy się, nikt nie korzysta z dronów w czasie tego napadu, ale one są obowiązkowe. Trzeba zrobić drony i tyle. Jeżeli chodzi o dodatkowe przygotowania, tyczy się to praktycznie każdego napadu. Powiedzmy, że wiele rzeczy jest tak samo. Jeżeli chodzi o przepustkę na przykład, bo te opcjonalne możemy na przykład zapłacić, żeby pominąć, ale to się nie opłaca. Jeżeli chodzi o przepustkę, tutaj mamy dwa poziomy. Jest po pierwsze poziom, kiedy jest ta sama pani i poziom, kiedy są dwie osoby. Tutaj to jest wbrew pozorom duża różnica. Nie jest to wprost powiedziane, ale kiedy jest jedna osoba, to jest poziom pierwszy, kiedy są dwie osoby, to jest poziom drugi. To jest nawet samo w sobie tak powiedziane, nawet jak tutaj nawet widzimy pod tabulatorem, że to jest poziom pierwszy, poziom drugi. Jednakże tak można rozróżnić, jeżeli chodzi właśnie o to, który to jest poziom. Te, jeżeli robisz przepustki, wybierasz sobie zawsze poziom drugi. Nie robisz poziomu pierwszego, poziom pierwszy nie ma znaczenia, jest on bez sensu. Też daje on ci jedynie do czego dostęp, to że jedne drzwi nie będziesz hakował, ale cała reszta kasyno będziesz musiał hakować. I na przykład na takim podejściu cichym, nie robiąc sobie przepustek, choćby poziomu pierwszego, czyli choćby jedne, jednego hakowania drzwi, będziesz musiał hakować tak zwane kuleczki. A kuleczki są niepo-, niepożądane na podejściu cichym, gdyż bardzo łatwo jest się pomylić i zrobić sobie błąd, czego oczywiście nie chcesz zrobić w swoim napadzie na kasyno, gdyż kiedy zrobisz błąd, zrobisz sobie alarm, napad może nawet się nie udać, nie możesz, go, możesz nawet go nie zrobić przez to. Dlatego ważne jest, żeby robić sobie zawsze poziom drugi. Jeżeli chodzi o inne przygotowania, które są, na przy-, jak już jesteśmy przy tym cichym podejściu, mamy też takie jak ładunek E M. To nie jest akurat potrzebna rzecz do robienia napadu, ponieważ ładunek E M powoduje to, że wyłącza się światło w kasynie na minutę i przez to boty widzą mniej. Jednakże, żebyś ty cokolwiek widział, też musisz mieć stroje na tak zwane wejście, bo wtedy byś miał latarki i noktowizory, będziesz cokolwiek widział w tej ciemności, tak to masz po prostu czerń na cały ekran i też nic nie za bardzo widzisz. Jeżeli chodzi o inne też dodatkowe przygotowania, masz coś takiego jak elektryczne wiertła. Niektórzy randomy robią te przygotowanie, ale jest to niezbyt opłacalne, gdyż jedyne, do czego masz dostęp przez te elektryczne wiertła, to do skrytek w skarbcu. Niestety, żebyś miał do, żebyś zrobił te skrytki w skarbcu, potrzebujesz czasu. Raczej ten czas ci zabraknie, gdyż tak jak wspomniałem na początku, haker w zależności od łupu daje ci czas. Kiedy jesteś niewykryty, posiadasz więcej czasu, kiedy jesteś niewykryty, posiadasz... Kiedy jesteś wykryty, to masz mało czasu, a kiedy jesteś wykryty, nie masz tego czasu znacznie więcej. Haker, którego tutaj posiadam trzydzieści procent, daje nam maksymalnie trzy minuty i trzydzieści sekund. To przygotowanie z elektrycznymi wiertłami też dodatkowo się niezbyt opłaca, gdyż z tych worków nie zarabia się jakoś dużo. Tam wyciągamy z tych skrytek po pięć sześć tysięcy. Nie jakoś specjalnie dużo, a trzeba bardzo się dopracować, żeby w ogóle czasu starczyło na to, żeby zbierać w ogóle te skrytki, więc to się nie opłaca. Jeżeli chodzi o na przykład przygotowanie, czyli informacja o ochronie, to pierw musimy skończyć sobie wątek z penthouse'u. Wtedy otrzymujemy dostęp do tej misji. Tą misję wykonujemy raz i ona jest jakby zawsze już z nami. To jest misja, w której Vincent daje nam informację właśnie o ochronie, przez co wiemy, gdzie znajdują się wszystkie kamery i widzimy ich wizję na bieżąco. To jest troszeczkę coś takiego samego jak ścieżki patrolowe, tylko że na ścieżkach patrolowych widzisz tam, gdzie chodzą boty, ale to też nie jest jakby przygotowanie, które takie must have, gdyż dasz radę nawet bez tego też zrobić sobie przygotowanie choćby na cicho. Jedyne, co ma tak naprawdę największy sens tych wszystkich przygotowań poza przepustkami, to oczywiście zrobienie sobie, albo też i nie zrobienie, bo to w zależności jaki jest napad, zrobienie dostaw Degana. Podejście agresywnym dostawy Degana są bardzo, bardzo ważne, gdyż tym sobie bardzo ułatwiasz ten napad. Tam będziesz walił się z tymi strażnikami, więc kiedy nie mają armorów, twoje szanse na przeżycie zwyczajnie się zwiększają. W podejściu sprytnym nie potrzebujesz zrobić dostaw Degana, gdyż tam zakładasz, że wyjdziesz na cicho. Tak samo jeżeli chodzi o podejście ciche. Nie przewidujesz tego, że będzie rzeczywiście walka, więc nie robisz dostaw Degana. Jednakże jest jeden wyjątek, którym są właśnie diamenty, jeżeli chodzi o podejście na kasyno. W dwóch, przygotow- dwóch podejściach, tak jak powiedziałem, czyli na cicho oraz sprytnie, dostawy Degana są wtedy pożądanym, żeby zrobić sobie na diamentach. Tylko i wyłącznie na diamentach, ponieważ y, taka jest taktyka, że z diamentami wychodzi się podczas alarmu, gdyż robisz to napad w dwie osoby, żeby zrobić jak najwięcej. Ale jeżeli będziesz robił w trzech, to nawet też nie potrzebujesz robić dostaw Degana, no bo to szkoda czasu. Na cicho dasz radę przejść sobie bez dostaw Degana. I to się tyczy w zasadzie całego tutaj właśnie, tak jak tu przeszliśmy yy, o przygotowaniach. Wszystko dasz radę zrobić sobie solo, każde przygotowanie dasz radę zrobić samemu, tylko musisz mieć oczywiście jakieś pojazdy latające najlepiej w swojej kolekcji. Nie wiem, czy to opresora, czy oczywiście jakiegoś buzarda. W ogóle właśnie co do buzarda, ty możesz go na przykład wezwać, nie mając go w ogóle kupionego. Wtedy te przygotowania są o wiele prostsze, gdyż buzarda sobie zrespisz bardzo łatwo. Nawet tutaj ci, pokażę ci, jak jestem sobie jako prezes SecuroServ, mogę sobie wejść w pojazdy prezesa i tutaj mam Buzzarda. Ja go mam za zero, bo ja go kupiłem, ale kiedy nie masz kupionego Buzzarda, płacisz dwadzieścia pięć tysięcy za respawn. Nie jest to jakoś specjalnie dużo pieniędzy, ale warto jest sobie oczywiście mieć taką możliwość, że możesz zrespić sobie tego Buzzarda w napadzie na kasyno. Kolejna właśnie sprawa, która tyczy się tego napadu, czyli tak już mówiłem, że nieumiejętność hakowania i tak dalej, to też jeżeli chodzi o sam już finał. W finale randomy zwyczajnie bardzo często robią głupie błędy, na przykład na cicho nie możesz y, rozwalać kamer za bardzo. Możesz rozwalić jedną kamerę przed wejściem do kasyna, jedną kamerę w kasynie, do, w drodze do skarbca, w wyjściu do skarbca, to koniec. Nie możesz rozwalić więcej kamer, czyli w teorii można rozwalić trzy, ale powiedzmy, że to jest ten segment, czyli wchodząc do skarbca rozwala, możesz rozwalić jedną, przed wejściem do kasyna też jedną, ale to nawet nie ma sensu w ogóle ją rozwalać, bo nie ma takiej potrzeby. No i przy, kiedy już wychodzisz ze skarbca, znowu możesz rozwalić jedną kamerę. Jednakże na cicho masz po prostu paralizator. Trzeba z niego korzystać i sobie w ten sposób stunować kamery, żeby ciebie nie zauważyły. Na cicho też, co jest bardzo ważne, boty wykrywają ciała. Kiedy, bo są takie boty, które chodzą, mają swoje ścieżki. Jeżeli zobaczą ciało, pojawi się alarm. Jednakże na podejściu sprytnym już te boty nagle nie widzą tych ciał, <laughs> więc Tam na przykład nie ma takiej, nie ma takiego czegoś, że zauważą ciało i będzie alarm. Na sprytnym podejściu nie ma, nie ma czegoś takiego. Też oczywiście, jeżeli chodzi też o błędy kolejnych początkujących, to tyczy się już samego drogi w skarbcu. Mianowicie w skarbcu niektóre randomy zaczynają pierw zbieranie od środka, a to jest oczywiście błąd, gdyż na środku, jak można się domyślić, no dosyć łatwo jest rzeczywiście zebrać sobie ten łup, więc po co zbierać od środka, kiedy pierw trzeba zacząć od tych, powiedzmy, że zewnętrznych, tam gdzie trzeba sobie zhakować drzwi. Jak już mówię na początku, wiele randomów nie umie hakować drzwi, więc zakładają, że ktoś inny to zrobi i jakoś to będzie. Yy, najczęściej nie jest, ponieważ jeżeli ktoś nie ogarnia takich rzeczy, no to cóż, samo się nie zrobi, jak to można by określić. No i jeżeli też chodzi o wyjście z kasyna, to w zasadzie tutaj sam stoję teraz przed kasynem. Yy, sytuacja wygląda tak, że mamy zazwyczaj dwie drogi, których możemy sobie uciekać. Pierwsze co, jeżeli chodzi o napad na kasyno, yy, możemy w ogóle uciekać sobie, tutaj właśnie wam to pokażę, bo respimy się, jeżeli wyjdziemy od lobby pracowniczego, co jest pożądanym wejściem, czyli odtąd, możemy uciekać sobie przez stadion. To jest na przykład jedna z rzeczy, która jest bardzo pożądana, czyli ucieczka przez stadion. Inna sprawa, możemy uciekać tak jak teraz sobie jadę tym samochodem, po prostu przy ścianie, nie? Idziemy przy ścianie i dopiero potem sobie zeskakujemy. Przy stadionie wygląda tak samo. Idziemy przez stadion, potem tamtędy i uciekamy. Naszym celem jest oczywiście zdobycie jakiegoś samochodu. Na sprytnie nawet jeszcze respi się nawet wóz strażacki, ale to, to do tego trzeba mieć strój specjalnie no zrobiony, nie wysokich stawek. To raczej można trochę to pominąć, ale mianowicie on respi się wtedy ten wóz strażacki tutaj. Też można wykorzystać ten wóz strażacki, żeby dostać się do helikoptera. I właśnie to jest to. Jeżeli chodzi o ucieczkę z napadu na kasyno, powiedzmy, że są tylko i wyłącznie trzy, no dobra, no powiedzmy, że cztery drogi, które można by się rzeczywiście dostać do tego kasyna, jednakże wydostać z kasyna, jednakże ma tylko jedno, jed, jedna rzecz sens. Kiedy uciekasz z napadu na kasyno, powiem bardzo ważną rzeczą, która jest do ogarnięcia, to jest dostanie się na helikopter. No helikopter od kasyna, czy jak tam mamy kasyno, no jest helikopter tutaj, o, po prostu na komisariacie policji. Czasem się respi, czasem nie, akurat teraz mi się nie pojawił. Jednakże po prostu podchodzisz i tutaj wspinasz się o ten helikopter. To też jest ważne, co w sumie teraz właśnie sobie przypomniałem, jest jeszcze trzecia tablica, na której ustalasz sobie poziomy trudności. Błędem początkujących jest myślenie, że jeżeli wybierze on kupca, który jest na poziomie łatwym, to znaczy, że napad jest łatwy, co jest nieprawdą. To jest tylko odległość do tego, kiedy zakończy się twój napad. Jednakże kiedy wychodzisz z napadu, wychodzisz z kasyna, od razu masz pięć gwiazdek pościgu, czyli maksimum w G T A. W tym razie idzie, wybierając sobie bliskie miejsce, często nie zgubisz pościgu. Idąc na ten helikopter i wybierając sobie dalekiego kupca, który bierze zero procent, co też jest bardzo ważne, bo każdy z tych kupców oczywiście bierze swój procent, mianowicie ten kup-, kupiec najdroższy bierze zero, średni bierze sobie pięć procent, a najbliższy dziesięć procent z łupu. A to jest akurat rzecz, która powiedziałbym, że jest mało pożądana, żebyś jechał powiedzmy i gubił ten pościg. To jest jedna z dróg, nie? Czyli droga na helikopter. Bardzo polecana. Wybieraj sobie zawsze drogiego kupca i nie kupuj pojazdu do zmyłki czy wabika. To nie jest opłacalne, co najwyżej jak już to tylko wabik ma jakikolwiek sens, byś on zmniejszył tą gwiazdkę pościgu z czterech do pięciu, a nawet trzech po pewnym czasie.
Tylko to ma rzeczywiście sens. Tak to to nie ma to absolutnie żadnego sensu. Inną jeszcze drogą ucieczki to jest, jak teraz tutaj widzicie, tak zwany tunel. Jednakże ja bym tunel określił jako kiedyś klasa, dzisiaj już obciach. Gdyż jeżeli wiesz, że możesz uciekać sobie helikopterem, to po co w takim razie uciekać tunelem? Tunelem jedziesz sobie zwyczajnie samochodem i przez ten tunel y, dopiero potem uciekasz. Jak tutaj teraz, jak widzicie, jestem w tym tunelu. Tutaj od razu się cała ścieżka zrobiła, to bo dopiero potem wyjeżdżam tędy. I tutaj właśnie przy autostradzie będę praktycznie wyjeżdżał. E, tutaj dokładnie, bo tu się kończy, będę wyjeżdżał przy autostradzie. Prawdopodobnie jadąc przez tunel zgubisz pościg, ale to też nie jest pożądane, gdyż nie zrobisz elity. Za elitę na poziomie normalnym jest pięćdziesiąt tysięcy, na hardzie to jest sto tysięcy. I to jest sto tysięcy, które, czy tam pięćdziesiąt tysięcy, które nie jest do podziału przez ciebie i oczywiście botów. No i oczywiście Lestera, bo Lester też bierze swoją działkę za to. Jeżeli chodzi o trzecią drogę, no to to jest powiedzmy taka jazda samochodem, czyli jedziesz tak jak jest autem do celu i jakoś to będzie, że zgubisz ten pościg. A czwarta droga to jest stricte już jazda samochodem, ale ty używasz specjalnego już powiedzmy auta, specjalnego kupca, to jest stricte pod speedruny, żeby uciekać, czyli jeżeli chodzi o jazdę z kasyna, to na mapie to wygląda w ten sposób, że bierzesz samochód, ten fajny samochód, jedziesz autostradą, mianowicie tędy, tutaj mijasz rancho Martina Madrazo i tutaj w tym miejscu są tory ko- kolejowe i tymi torami kolejowymi tutaj docierasz sobie do kupca. To jest mniej więcej porównywalne czasowo z helikopterem, jednakże oczywiście tu trzeba podkreślić jedną rzecz, że to jest robione stricte pod speedrun, gdyż no nie zawsze wylosuje ci się dobry, w dobrym miejscu kupiec, jak będziesz wychodził. I po co też dodatkowo marnować hajs na lepsze samochody, skoro możesz uciekać na helikopter i zaoszczędzić sobie te dwa procent rzeczywiście. Choćby na przykład nie dwa procent, czy tam cztery procent, skoro można uciekać helikopterem, zaoszczędzasz hajs i marnujesz go na niepotrzebnego kierowcę, bo można uciec w tym napadzie sobie zupełnie w inny sposób. Dodatkowo też y, o takich innych sztuczkach, które trzeba powiedzieć, jeżeli chodzi o na przykład podejście y, sprytne, to też chcę tutaj właśnie powiedzieć. W czasie finału można bardzo łatwo zrobić sobie napad, gdyż dostajesz tam broń, masz też broń ukrytą, jednakże te broni nie w ogóle nie będziesz potrzebował, gdyż twoim celem jest tylko walenie sobie ochroniarzy z kolby. Z niczego więcej nie będziesz walił ochroniarzy niż z kolby. Dlaczego? Ponieważ kiedy użyjesz w ogóle pistoleta i użyjesz choćby jednego strzału, od razu się włączy alarm. Nie można korzystać z, na podejściu sprytnym z broni. Nie można do nikogo walić, jednakże jedyne co możesz robić to tak zwaną kolbę zrywalną. Nie wiem dokładnie jak to się robi na konsoli, jednakże, bo ponieważ nie gram na, po prostu na padzie, jednakże jak to wygląda na pececie. Wyciągasz sobie broń, pewno tak samo jest oczywiście na konsoli, i podchodzisz do bota i klikasz przycisk przeładowania, czyli w przypadku w tym R, może tak samo jest na konsoli, też klikasz przycisk przeładowania. I wtedy walisz bota z, bota z kolby. W taki sposób przechodzisz sobie napad. I to tyle. Tyle i aż tyle, bym powiedział. I wydaje mi się, że to są raczej takie wszystkie rzeczy, które tyczą się, jeżeli chodzi o podejście, jak przejść sobie napad i błędy początkujących w czasie tego napadu. Także to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.